Poszedłeś na prawo. Wiśnia, gdzie ty jesteś?
Dobra, to ty, Ku- Kuba, ty, le, ty leć na prawo, ja pojadę po prostu szybciej na lewo.
Dobra, dobra, okej. Okej. D J Wolf, kompilacja najlepszych przebojów.
O, kurwa. Jaka kara.
Najlepszych przebojów Spotify.
Kurwa, stary, cztery strzały oddałem do niego, nie?
Co się stało? Idę, idę ten.
Ja dwa.
Cztery strzały, kurwa, dostałem.
E, Pchełka, wiesz co? Jest problem, bo nie mam amunicji do speciala. Damy radę jakoś to ogarnąć?
No to masz problem. <laughs>
Houston, Houston, we have a problem here.
Dasz, dasz radę z Zaro.
Over.
E, Mystus Leukofazis, czy na moim poziomie grania są misje nadal wymagające? Wiesz co? A, trudno powiedzieć. Trudno powiedzieć, wiesz co, no...
Wiśnia zmiana?
Wiśnia zmiana, ja ci powiem tak. E, na razie zawsze są nieprzewidziane sytuacje, zawsze są jakieś sytuacje podbramkowe, ale myślę, że po prostu w naszej drużynie już każdy, każdy się ten, każdy się potrafi dostosować i, i znaleźć w nowej sytuacji, o tak ci powiem.
Może teraz ich słuch, bez problemu to teraz, jechać.
Nice. Zmiana, prawa?
Ja mam wrażenie, że tam, że Nike wychodzą o wiele szybciej.
<laughs> Haha, Wiksu. Co ty, Wiksu, mówisz? Ten głos jak z trailerów.
Trailery Fornosa na Brazzers.
Pornosy, no. Chyba...
To jest głos tego z B G S.
Chyba ci, chyba ci, chyba się cud pomyliło z trailerów tych z Brazzers. Albo Pornhub.
Komentował Tomasz Knapik.
Komentował Tomasz Knapik.
Dobra, biegnij.
Prawa strona zmiana. Oh yeah. Pchełka, idę do ciebie. Już poczekaj na mnie. Jedną chwilę.
No, uciekaj! Ratuj się kto może.
O tak. I am here.
No i chuj, jesteś oficjalnie spedalony.
<laughs> Już koniec, Pcheła.
Masz już to special? Masz już to special?
Eee, nie. <laughs>
Ile tam macie znajdów?
A opowiedzieć ci dowcip?
Pierdol!
Dobra, ale fart, bo miałem jedną sztukę.
Co?
To był on albo ja.
Komentował Tomasz Knapik, rozpisywał gmoch, przeczytał JakeWolfie. Dziękujemy, życzymy miłej podróży.
Rozpisywał gmoch.
Pisała twoja stara.
<laughs>
Roz, rozpisywał gmoch. No i chuj, wiesz, nie.
E, Wiksu, ja żadnych ten, żadnych botów nie mam e, z komendami, wiesz?
No i chuj.
Skillowy, skillowy.
Nie wiem.
Ej, nie przekazałeś aury.
Kto, ja?
A możliwe słów, no masz rację.
Nie, od sztofa, od sztofa nie dostałem.
Ja, kurwa, nie.